Cześć, tutaj Marta. Właśnie idziemy do centrum zjeść obiad oraz pójść na jakby takie wydarzenie, festiwal. Jest to festiwal związany z kulturami z różnych krajów i tam jedno stoisko ma moja nauczycielka oraz druga <laughs> nauczycielka jakby z klubu języka japońskiego. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle <laughs> wyjdzie z tego vlog, czy będzie co sklejać.
Cherry Beans Cafe. And my hot run beer. 何タモタモあ、タモもタモおはようはこんにちは。
To łobuz, nie?
タモワブスタモ <laughs> タモ乾杯ナズドルビ乾杯ママ乾杯乾杯。 Now we got the food. Mine is fried chicken burger. Chicken that's the Japanese style fried chicken burger. ともちゃん get?
Is full.
Ah, baby burger.
It's only meat and
Ah, simple hamburger. Okay. タモ美味しいそれ。Fries here is yummy, yeah? And mama, so much.
Avocado.
Avocado burger. And cheese. And lemoniada.
Jakiś ugryz? Czy to myszka ugryzła?
いいなと思う。お菓子だってたもん。あ、どうもありがとう。ありがとう。いや、美味しい。美味しい。やったー。
どうもありがとう。
<laughs> いやいやいやいや。でも、Thank you は。
どうですか？
<laughs>
一期一会ですね。じゃあ、ポールさんも見せていただきましょうか。お願いします。はい。皆さん見えますか？
出ますか？
前の列の方笑ってるけど。
自動販売機です。
自動販売機。
そうです。
Coffee is back there small. Yeah. おはよう。 <laughs> 赤ちゃんタイム。
Not in the mood.
Baby time.
Ogółem, <laughs> przepraszam, bo tutaj takie tak marudzi strasznie, bo w zeszłym tygodniu mieliśmy wypadek z naszym starym wózkiem. Zgubiła się część, tak jakby poręcz od wózka i ja ogółem myślałam, że zostawiłam ją w domu, a okazało się, że wypadła i samochód po prostu ją rozjechał i po prostu tej poręczy już się nie da przyczepić do tego wózka. Mamy teraz inny, o taki, ale chyba Tomo jest trochę za ciężki i wózek nam się przekrzywia w jedną stronę. Tutaj jest dziadek Take, który marudzi, że nie może prowadzić, że ma za nisko. A tu figurka kota.
Is that?
Strawberry. Tu strawberry.
Aha.
O, patrz tu. Takie.
Ah. Oh yeah. Cute one.
It's winter, but some flowers are blooming.
Oh yeah.
Dzisiaj rano ogółem było trochę zamieszania, bo Take z Tomo powinni iść na zakupy i Take się wrócił, bo się okazało, że miał mieć wizytę u dentysty, o której zapomniał. Ja też o niej nie pamiętałam, bo nikt nie spojrzał w kalendarz, ani nie ustawił sobie przypomnienia. I teraz Take chodzi i mówi, że nie ma zębów, że jest już za późno, plecy go bolą, kolano go boli, zębów też nie ma, dziadek się po prostu sypie. Tak, odzicia?
<laughs> Did you notice?
Odzicia?
<laughs>
Jak pojechali na te zakupy, to ja zdążyłam powyciągać te wszystkie rzeczy, które miałam mieć przygotowane do tych paczek. I takie zadzwonił. Ja tylko zdążyłam je wyciągnąć, musiałam zaraz znowu z powrotem je wkładać. Bo Tomo specjalista to zaraz by otwierałby wszystkie czekolady i takie inne rzeczy, bo to wszystko jest dla Tomo oczywiście. <clears throat> Więc z rana po prostu załączyła się tabaka, o której po prostu nawet nikt nie myślał, nikt nie chciał, nikt nie zapraszał. I tak minął nam właśnie poranek. Teraz właśnie wracamy już do domu. Z tego właśnie festiwalu i z obiadu. Na festiwalu dużo się nie działo, przez to, że bardzo dużo stoisk już miało po prostu wykończone swoje produkty, na przykład jedzenie. Były jakieś tańce, ale na nich nie zostaliśmy, bo Tomo nam po prostu odpadł podczas spaceru, więc poszliśmy po prostu sobie wykorzystać czas i skoczyliśmy do sklepu kupić mój prezent na Mikołajki. Nie?
Mikołajki?
Mikołajki?
Co Mikołajki?
Kaban okatta?
Come on, kata, tak.
No i poszliśmy sobie do kawiarni wypić kawę, ale w międzyczasie już Tomo wstał. Teraz właśnie idziemy do domu. A jeszcze jedna z takich rzeczy, zanim w ogóle wyszliśmy z domu, to Tomo nam pomalował ołówkiem ścianę. Powiedział, że namalował wronę. I przed samym wyjściem musieliśmy po prostu gumkować tą ścianę. Nie wiem, czy nie zostanie przypadkiem nam ślad, bo ta w japońskich domach dość często jest tapeta taka jakby trójwymiarowa z wypustkami i po prostu ten ołówek tam jakby wszedł i ciężko go wytrzeć, a jak się wyciera na mokro, to po prostu wszystko się rozmazuje, więc nie wiem, czy jest jakiś na to sposób, czy po prostu tak już zostanie i nas po prostu potem skasuje, bo będziemy chcieli się kiedyś wyprowadzić z tego mieszkania. Takie, co robisz?
Me? <laughs> Erasing the caca.
Kaka.
<laughs> Who is messy? Tomo?
Tomo.
Nie.
No Tomo namalował.
Tomo messy だね。
Nie wolno malować po ścianach.
Kaka.
Nie kaka, tylko nie wolno. Nawet jakbyś namalował kota czy psa, nie wolno po ścianach malować. Rozumiesz?
Co, misiu? To ma nie w humorze.
でも何？
A widzicie, tak ten wózek się przychyla, że on, te kółko z przodu, ono nawet nie dotyka ziemi. To ten wózek się po prostu tak przychyla. Nie żebym specjalnie naciskała czy coś, tylko po prostu nie jedzie. Chciałam czasami dotknie tej ziemi, a czasami właśnie nie. Tutaj możecie znaleźć rzeczy, które będę wkładać do paczek dla znajomych i dla rodziny. Nie wszystko jest wyłożone, bo bym się po prostu nie zmieściła ze wszystkim.
じゃじゃーん。今からこれを作ります。We're gonna make it. どうも。イェイイェーイ。もうこれ何？
うん、バイク、これか。
ああ、いっぱいあるね。So we open the package.
ダメ。
これなんだろうね。
これ、すごい、これ。
いっぱいある。これがポテトとつぶつぶ。これリンゴとチョコ。
つぶつぶ、ビンコ、ビンコ、これ、
これがバナナ、バナナ。
こちょこ、
これふりかけ、チョコ。オッケー。じゃあ、作ろう。
これ、赤。
それなんかね、つぶつぶだって。